O kurde.
Mogę pomóc?
Dzień dobry, ja mam takie pytanie, bo chciałbym wynająć pokój i teraz pytanie jest tutaj, czy ile kosztuje taki pokój najpierw? O, że tak spytam.
Okej, a termin?
Termin, wie pani co, tak pod koniec czerwca, 28 gdzieś czerwca by było najlepiej moim zdaniem, tak myślę.
Okej, i na ile?
Na jeden dzień, tak po prostu.
Dla jednej osoby?
Dla dwóch osób.
Okej. Tutaj mamy ofertę ze śniadaniem. Koszt takiego pokoju to 495 zł.
Mhm. Jeden nocleg, tak? No.
Dokładnie tak, dla dwóch osób.
Mhm. A dałoby się tak usadowić pokój, żeby był obok mnie pokoje wolne po prostu?
Niestety nie mogę tego panu zagwarantować.
Mhm, dobrze, no bo tutaj właśnie też pytanie, czy nie przeszkadzałoby wam, gdyby tutaj film nagrać taki, wie pani,
Jaki film?
no pornograficzny.
No wie pan co, niestety ja tutaj nie jestem osobą decyzyjną i nie wiem w ogóle, czy hotel wyrazi zgodę na taki film. Tutaj z pytaniem wydaje mi się, że do pani głównej dyrektor.
No dobrze, dobrze, dobrze. No to dziękuję bardzo w takim razie. W razie czego jeszcze zadzwonię.
Dobrze.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Jezu. No nagrane jest, gościu.